Gdy jednak przyjdzie Pocieszyciel, którego wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną. Czytanie z Ewangelii Jana od rozdziału piętnastego, dwudziestego, wersetu dwudziestego szóstego aż do rozdziału szesnastego, wersetu piętnastego. Czytanie Ewangelii na Niedzielę Zesłania Ducha Świętego, rok B. W lekcjonarzu jednak mamy wybrane tylko wersety, które istotnie stanowią początek i koniec dłuższego tekstu, który również zamieściłem teraz na ekranie. Te, ta początkowa i końcowa część, którą mamy w lekcjonarzu, te wybrane wersety, w tle zakolorowałem na kolor niebieskawy. Z kolei te dwa fragmenty spinają klamrą istotne również wypowiedzi, które znajdują się w samym środku. Bowiem to, co mamy w lekcjonarzu, prawdopodobnie to zostało wybrane też z tego powodu, że mamy to same określenie Duch Prawdy. To samo określenie Duch Prawdy pojawia się w Ewangelii Jana jeszcze raz wcześniej, pod koniec rozdziału czternastego. Zatem tutaj są to jak gdyby na dwa najbliższe powie-, pojawienia się tego określenia, a ponadto mają bardzo podobny sens, ponieważ w rozdziale piętnastym, wersecie dwudziestym szóstym, czyli ten wers początkowy, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Z kolei już na sam koniec, w wersecie trzynastym, Duch Prawdy doprowadzi was do całej prawdy. Pragnę również nadmienić, że w wersecie dwudziestym siódmym Biblia Tysiąclecia tłumaczy w sposób oznajmujący. Wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Czyli odwołuje się do świadczenia, że Duch Święty będzie świadczył. Jest tutaj forma czasu przyszłego, natomiast w trybie oznajmującym czasie teraźniejszym wy też świadczycie. Jednak w języku greckim ta sama forma czasownikowa może być również uznana jako tryb rozkazujący, czyli uczniowie powinni również świadczyć. Tak jak Duch Święty będzie świadczył o Jezusie, tak samo uczniowie powinni świadczyć o Nim. I to jest zapowiedziane i wyjaśnione w kolejnych wersetach, te, które zakreśliłem w tle na kolor żółty, od rozdział szesnasty, od wersetu pierwszego do piątego, gdzie Pan Jezus zapowiada że będą prześladowani, że wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. I ta część ma również część równoległą, gdzie jest podkreślona teraz sama rola Ducha Świętego, co Duch Święty będzie robił, i to mamy w wersecie ósmym. On zaś, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. I kolejne trzy wersety wyjaśniają to. O grzechu, bo nie wierzą we mnie, o sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Z kolei w samym środku Pan Jezus mówi o swoim odejściu, że musi odejść po to, aby przyszedł e, Duch Święty, którego tutaj określa tym pojęciem pocieszyciel. Można by to, bo, ponieważ w innych miejscach również jest to tłumaczone jako paraklet, gdyż to słowo paraklet brzmi właśnie bardziej jak to słowo greckie, które mamy w tekście. I w wersecie siódmym Pan Jezus mówi: jednakże mówię wam prawdę, pożyteczne jest dla was moje odejście, bo jeśli nie odejdę, pocieszyciel nie przyjdzie do was, a jeżeli odejdę, poślę go do was. Nawet można by tutaj uznać e, pewną grę na słowach. Pan Jezus mówi prawdę, a później w wersecie trzynastym, że Duch Prawdy doprowadzi was do całej prawdy. Bowiem istotnie, jak sam to Pan Jezus tłumaczy, e, ponadto mamy również tu mocno podkreślony ten akcent całej Trójcy Świętej, ponieważ jest mowa o Ojcu, o Jezusie i o Duchu Świętym, że Duch Święty weźmie od Pana Jezusa, a Pan Jezus mówi w końcowym wersecie: wszystko, co ma Ojciec, jest moje. I ten Duch Święty to, co otrzyma od Pana Jezusa, przekaże i będzie nauczał uczniów. I ponadto też Pan Jezus podkreśla, że uczniowie nie są jeszcze w stanie pojąć wszystkiego, czyli dodatkowo Duch Święty wyjaśni im też, też to, co nawet sam Pan Jezus nie powiedział. Można tutaj popatrzeć właśnie z tej perspektywy, że mamy kolejny rozwój później e, wiedzy teologicznej, teologii, zrozumienia Pisma Świętego pod przewodnictwem Ducha Świętego, ponieważ Duch Święty dalej działa w Kościele i w ten sposób Kościół odczytuje Pismo Święte i prawdy, które zawarte są w Piśmie Świętym, lepiej je rozumie i lepiej je wyjaśnia dla człowieka danego czasu, jak również dla człowieka współczesnego.
Pragnę teraz wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. A z kolei e, jeśli ktoś by chciał jakąś aplikację ładną, to ponieważ w drugim czytaniu z listu do Galatów mamy również piękną ilustrację zarówno działania bez Ducha Świętego, czyli jakikolwiek nierząd, nieczystość, wyuzdanie, bałwochwalstwo i tak dalej, a z kolei owocami Ducha Świętego są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Szczęść Boże.